Witam serdecznie. Chciałbym Was gorąco zaprosić do udziału w konkursie Smaczny przepis na zdrowie z Primaviką. Primavika to firma, która promuje zdrowy styl życia, zdrowy sposób odżywiania oraz dba o jakość swoich produktów. To znaczy, że nie stosuje chemicznych dodatków, konserwantów ani barwników. A o co chodzi w konkursie? Wybieracie produkt Primaviki. Produkty znajdziecie oczywiście na stronie internetowej. Gdy już wybierzecie swój produkt, przygotowujecie smaczny i zdrowy przepis z jego użyciem. Co wysyłacie? Przepis koniecznie ze zdjęciem, mile widziane filmiki. Pamiętajcie, że możecie wysłać tyle przepisów, ile Wam się tylko podoba. Wszystko wysyłacie poprzez formularz zgłoszeniowy na stronie internetowej. Jestem przekonany, że podczas tej akcji Wy, ja i Primavika ugotujemy mnóstwo smacznych i zdrowych potraw.